Proszę bardzo. Kuchnia działa. I mamy herbatkę. O, o cholera. O, o, o jest. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Mm, to za aromat. No i teraz kuchenka jest w remoncie, w rewitalizacji. I tak to wygląda po zdjęciu tych elementów. No i trzeba będzie te ścianki zrobić. Także dzisiaj myślę, że skończę tą całą zabawę. Podjąłem decyzję, że zbuduję to na nowo. No, tu gruzy, jakiś śmietniczek się zrobił, a tu plac budowy. No i działam dalej. Tak to wygląda. Nie będzie to spajane żadną zaprawą. Będzie sobie swobodnie stało, to jest prowizorka, tak jak to poprzednie, także jest, jest ok. No tak to wygląda. Tu cegiełki, i tu cegiełki, i w środku cegiełki, wszędzie cegiełki.
Mniej więcej skończone. Trzeba zrobić porządek tu wokoło. No i kuchenka tak wygląda. Komin. O, tutaj wybrukowane starymi cegłami, żeby było elegancko. No i tu jest klapka. A muszę popracować nad mocowaniem tego. A może być. Trochę dymi, ale dobra. Całkiem ładnie tutaj testujemy. Dobrze się pali. A tu jest moduł suszący. To jest suszarnia. I tu będzie suszone coś. Co, co będzie suszone, to pokażę. O, tak to wygląda. To oczywiście też jest element wtórnie użyty ze starej wentylacji. O, takie coś. To jest szufelka, która służy za... Wczoraj padało, dzisiaj też. No ale rozpaliłem. Tutaj się trochę drewienek suszy. No zobaczymy, co z tego będzie. Mm. Się gotuje woda. Trochę przesadziłem. No ale może akurat. Już teraz mniejszy ogień. Było za ostro. I sobie teraz powolutku schnie. Jak to tam? O, w miarę. Może coś z tego będzie. Suszona wołowina tutaj go. I tu będą dzisiaj produkowane beef jerky. Żeby dobrze wysuszyć beef jerky, musimy dostarczać dość wysokiej temperatury, ale nie za wysokiej. Stąd trzeba cały czas pilnować, że tutaj coś za bardzo ani za słabo się nie pali. O, tak to wygląda. Kuchenka, proszę Państwa. I tu jest komora do suszenia. Sobie zajrzymy, o, ciach, ciach. O, i tu się będą suszyć beef jerky. Dobra. No, proszę Państwa, Super się pali, bardzo dzisiaj gorąco, wieje wiatr, no więc te beef jerky powinny się szybko zrobić. No, są już tu przygotowane, o. I proszę Państwa, są sos sojowy i papryka, proszę Państwa. One jakiś czas sobie tak leżą w tym i za chwilkę będę wykładał. I proszę Państwa, beef jerky są, właściwie mięso pod beef jerky jest na ruszcie. Proszę Państwa, one są w dużym, w dużym skupisku, ale potem one się zbiegną, także z, zmniejszą swą objętość. Także teraz zamykamy tym. No i trzeba pilnować tutaj ognia, żeby nie był ani za mały, ani za duży. No i proszę Państwa, gotowe, można powiedzieć. Beef jerky. O, cały dzień się suszyło. Czy są dobrze dosuszone? Wydaje mi się na oko, że nieźle. Ale zobaczymy. Ja już tego dzisiaj dłużej tutaj trzymać nie będę. Chociaż tam się jeszcze coś żarzy, oczywiście. Jeszcze ciepło idzie elegancko. Ale już wyciągam.